Dobry wieczór. Witamy na gali sześćdziesięciolecia klubu M K S Hermes. Wydarzenie poprowadzi Marta Kwiecień.
Jaki Hermes był w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, ja tego nie wiem. Ale to wszystko, co działo się przez ostatnią dekadę, jakie zmiany zaszły i jaki Hermes jest teraz, już powiedzieć Państwu mogę. Mało będzie, jeżeli wymienię wszystkie medale, osiągnięcia, pozajmowane miejsca, nagrody na koncie zawodników, klasyfikacje klubowe. To wszystko to za mało, by scharakteryzować, czym i jaki jest Hermes. Wiecie dlaczego? Bo Hermes to przede wszystkim ludzie. Ludzie pełni pasji, chcący zmieniać nie tylko swoje indywidualne życie, ale otaczający ich świat. Są odważni, pełni determinacji i samozaparcia. Wiedzą, czego chcą i uparcie do tego dążą. Hermes spaja pokolenia, sprawia, że dziś jesteśmy tu wszyscy razem. Najmłodsze gimnastyczki, nieco starsi lekkoatleci, najmłodsi duchem członkowie klubu biegacza i jeszcze młodsi trenerzy i działacze klubu. Hermes to relacje na całe życie. To chwile radości, euforii, czasami rozczarowania. To nauka wygrywania i przegrywania. To stawanie się lepszym człowiekiem. Taki właśnie jest dzisiaj Hermes. Nie przedłużając, chciałabym zaprosić Państwa do obejrzenia występu Hanny Majewskiej, reprezentantki sekcji gimnastyki artystycznej naszego klubu. Zapraszam.
Dicitencello a sta cumpagna vosta ch'aggio perduto 'o suonno e 'a fantasia. 'A voglio bene, 'a voglio bene assaje, Dicitencello voi e non mi fa campare. Dicitancella che è una rosa 'e maggio, che è assai più bella una giornata di sole. Sono gentile, sospiro mia carnale, te cerco come l'aria, te voglio per campare. Te voglio per campare.
Przyszedł czas na oficjalne rozpoczęcie naszej uroczystości. Zapraszam na scenę prezesa Międzyszkolnego Klubu Sportowego Hermes, pana Jana Nowysza. Zapraszam.
Proszę Państwa, w dwa tysiące dziewiętnastym roku obchodzimy sześćdziesięciolecie działalności Międzyszkolnego Klubu Sportowego Hermes. Historia powstania klubu sięga roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Wtedy, w kwietniu w pięćdziesiątym dziewiątym roku, Zarząd Okręgowy Szkolnego Związku Sportowego w Szczecinie powołuje przy Liceum Ogólnokształcącym w Gryfinie Międzyszkolny Klub Sportowy, którego członkami są najlepsi lekkoatleci liceum. Pracą klubu kierował wówczas instruktor, później trener, magister Ludwik Alchimowicz, który zmarł w dwa tysiące czwartym roku, który oprócz prowadzenia treningów zajmował się również sprawami związanymi z działalnością klubu. Okres działalności M K S Hermes, obejmujący lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewiętnaście, był okresem realizacji wielu ważnych zadań w upowszechnianiu kultury fizycznej i sportu wyczynowego. Zadania te wymagały od naszych działaczy, trenerów i zawodników ogromnego wysiłku. Od początku swojej działalności klub zajmował jedno z czołowych miejsc w wojewódzkiej strukturze organizacyjnej Szkolnego Związku Sportowego, zajmując to miejsce, to znaczy czołowe do dnia dzisiejszego. Także gryfiński sport dzieci i młodzieży w tamtym okresie, głównie dzięki pracy M K S Hermes, uzyskał wysoką pozycję w województwie i w kraju.
Zarówno w systemie sportu masowego, jak i wyczynowego. Zawodnicy Hermesa zdobywali medale oraz bili rekordy kraju w kategoriach młodzieżowych, a także seniorskich na imprezach centralnych. Oprócz sukcesów sportowych najważniejszą sprawą w pracy klubu było i jest zapewnienie młodzieży pożytecznego i przyjemnego sposobu spędzania wolnego czasu, promocja zdrowia i edukacji prozdrowotnej z wykorzystaniem środków kultury oraz kształtowanie pozytywnych cech osobowości przydatnych w dalszym życiu naszych wychowanków. O tym, że klub dobrze wywiązywał się również z tych zadań, niech świadczą drogi życiowe naszych zawodników. Najlepsi weszli do kadry narodowej naszego kraju i kontynuowali karierę zawodniczą w innych, większych klubach kraju. Wielu wychowanków klubu po skończeniu studiów podjęło pracę również w naszym klubie. Są także w zarządzie klubu. Wielu uczy w, w szkołach, również gryfińskich. Są wśród nich także lekarze, inżynierowie, kapitanowie, mechanicy floty handlowej, rybackiej, oficerowie Wojska Polskiego i wiele przedstawicieli innych dziedzin. Wyniki naszych osiągnięć sportowych i wychowawczych to zasługa nie tylko trenerów i zawodników, ale również władz samorządowych, oświatowych i organizacji sportowych. Mogliśmy również liczyć na wsparcie i pomoc nauczycieli oraz wielu sympatyków sportu szkolnego. Słowa podziękowania należą się również zarządowi głównemu Szkolnego, Szkolnego Związku Sportowego oraz zarządowi Wojewódzkiemu Szkolnego Związku Sportowego w Szczecinie, skąd otrzymujemy duże wsparcie. Przez klub przewinęło się w minionym okresie ponad pięć tysięcy osób. W bieżącym roku z propozycji klubu korzysta około stu pięćdziesięciu osób. Na temat sportu w Hermesie ukazywało się wiele różnych wydawnictw, artykułów prasowych, tabel, wywiadów. Z obchodów jubileuszy wydano trzy broszury z okazji trzydziestolecia, czterdziestolecia oraz pięćdziesięciolecia klubu. Napisano jedną pracę magisterską o historii, tradycjach, wynikach, zawodach, zgrupowaniach, działaniach władz klubu. Napisano, napisane jest w protokołach zebrań, dokumentacji zawodniczej, trenerskiej. Bogatym źródłem informacji o klubie jest pięć tomów naszej kroniki, wycinki prasowe i prowadzona strona internetowa, na którą serdecznie również przy okazji zapraszam. Jednak obchody jubileuszu sześćdziesięciolecia stanowią niewątpliwie czas na wymianę doświadczeń, wrażeń, wspomnień, informacji, spostrzeżeń, uwag i dokumentów fotograficznych i faktograficznych byłych zawodników i działaczy. Stanowić będą one podstawę pełniejszego opisu sukcesów klubu. Są impulsem do dalszego działania oraz okazją do podziękowań. Wzbogaci to obraz pracy i osiągnięć klubu, jego zawodników, kadry trenerskiej i zawodniczej. Od czego się zaczęło, przypomnę. W pięćdziesiątym ósmym roku pan Ludwik Alchimowicz jako młody nauczyciel rozpoczyna pracę w liceum.
A w pięćdziesiątym dziewiątym roku na wniosek Zarządu Okręgowego Szkolnego Związku Sportowego powołuje przy liceum M K S Międzyszkolny Klub Sportowy M K S Hermes, skupiający najlepszych lekkoatletów, jak wcześniej już mówiłem, liceum. Pan Ludwik Alchimowicz od pięćdziesiątego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roli peł-, pełni rolę prezesa klubu i jednocześnie trenera. Pierwszym medalistą pana Ludwika był Bronisław Baszuk, który w Mistrzostwach Polski Juniorów w biegach przełajowych w Zielonej Górze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wywalczył brązowy medal. Drugi medalistą zostaje Piotr Podleśny, który w halowych Mistrzostwach Polski Szkolnego Związku Sportowego w biegu na tysiąc metrów wywalczył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku drugie miejsce. W tym samym roku Piotr Podleśny został pierwszym przedstawicielem naszego klubu, który wystąpił w reprezentacji Polski juniorów w meczu z reprezentacją Węgier w Budapeszcie. Pan Ludwik Alchimowicz przez całe swoje życie związany był ze sportem szkolnym, przekazując młodym ludziom piękno lekkiej atletyki. Był wychowawcą pokolenia sportowców, którzy do dzisiaj aktywnie uczestniczą w pracy i strukturach Szkolnego Związku Sportowego, jak na przykład pan Jan Podleśny czy Eugeniusz Kuduk. Powołany przez niego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku klub w dalszym ciągu się rozwija, stwarzając możliwości wszechstronnego rozwoju młodych zawodników. Później kolejno prezesami klubu byli panowie Bolesław Sikora, Władysław Stępniak, Eugeniusz Kuduk, Stanisław Pawłowski, Jerzy Byszkiewicz, Edmund Runowicz, Wojciech Długoborski i od dwa tysiące czwartego roku moja skromna osoba. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku po dzień dzisiejszy z wielkim zaangażowaniem w pracach organizacyjnych zarządu klubu i w pracy trenerskiej jest pan Jan Podleśny, wierny od zarania lekkiej atletyce i, ra-, i razem z Eugeniuszem Kudukiem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku nieprzerwanie obaj uczestniczą w pracy zarządu klubu, a także i również obecnie w pracy trenerskiej. W związku z tym razem z założycielem klubu, panem Alchimowiczem, te trzy osoby tworzyły i nadal tworzą historię klubu i im dzisiaj szczególnie dziękujemy. Na przestrzeni tych sześćdziesięciu lat klub prowadził następujące sekcje: lekkoatletyczną, żeglarską, koszykówki, piłki ręcznej chłopców i dziewcząt, badmintona, gimnastyki artystycznej, biatlonu letniego, triatlonu, klubu biegacza, sekcja dla dorosłych. Aktualnie klub prowadzi działalność w sekcji lekkoatletyka od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, gimnastyka artystyczna od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, I Klub Biegacza od dwa tysiące dziewiątego roku. dziesięć lat temu podsum-, podsumowywałem sukcesy poprzednich lat. Dzisiaj ograniczę się do, ostatnich, do ostatniego dziesięciolecia, bo w innym przypadku wyliczanka byłaby zbyt długa, może i nudna dla niektórych. W zakresie lekkoatletyki. Zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku działalność sekcji lekkiej atletyki przyniosła klubowi najwięcej sukcesów w historii sześćdziesięciolecia. Największe sukcesy klubowe przyniosły ostatnie lata, gdzie nasz klub został sklasyfikowany na szóstym miejscu w punktacji kla-, y, klubowej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w dwa tysiące szesnastym roku. Piąte miejsce w klasyfikacji medalowej podczas halowych Mistrzostw Polski Juniorów i Juniorów Młodszych w dwa tysiące siedemnastym roku. Na ósmym miejscu w klasyfikacji medalowej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w dwa tysiące siedemnastym roku. Na szóstym miejscu w klasyfikacji medalowej podczas halowych Mistrzostw, ym, Juniorów, y, i Juniorów Młodszych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, yy, osiemnastym roku. Na trzecim miejscu w klasyfikacji medalowej podczas halowych Mistrzostw Polski Juniorów i Juniorów Młodszych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Należy wiedzieć, że w wymienionych zawodach startowali zawodnicy reprezentujący w niektórych latach po dwieście do trzystu klubów w kraju. Także zajęcie miejsca w pierwszej dziesiątce jest naprawdę olbrzymim sukcesem dla takiego niewielkiego klubu, jak, jakim jest Hermes. Sukcesy na szczeblu centralnym. Sukcesów odniesionych przez naszych zawodników w imprezach wojewódzkich ze względu na dużą ich ilość nie sposób wymienić. Dlatego też ograniczę się do sukcesów osiąganych w imprezach szczebla centralnego. I łącznie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku nasi lekkoatleci zdobyli w zawodach centralnych, uwaga, sto siedem medali. Z tego w ostatniej dekadzie czterdzieści pięć medali. Miniony rok okazał się rekordowy pod tym względem, wzbogacając medalową kolekcję aż o czternaście medali zawodów rangi Mistrzostw Polski. W historii gryfińskiej lekkiej atletyki największą ich ilość zdobyła zawodniczka trenera Jacka Stefańskiego Aleksandra Kwiecień, dziewięć medali. Z tego w tym roku aż cztery, stając się naszą liderką pod tym względem. Niewiele mniej punktów, bo osiem krążków zdobyła Weronika Stefaniuk oraz Paweł Pankratow. Brawa dla trenerów i zawodników, trenera Jacka Stefańskiego i trenera Jana Podleśnego.
Medaliści imprez centralnych ostatniego dziesięciolecia. Mistrzostwa Polski Młodzików, Mały Memoriał Janusza Kusocińskiego do lat piętnastu. Paweł Pankratow, pierwsze miejsce w biegu na dwa tysiące metrów w dwa tysiące dziesiątym roku. Agata Piekarz, trzecie miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w piętnastym roku. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż w dwa tysiące piętnastym roku. Agata Piekarz, pierwsze miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w dwa tysiące szesnastym roku. Marcelina Osińska, trzecie miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w dwa tysiące szesnastym roku. Paweł Gadomski, trzecie miejsce w biegu na dwa tysiące metrów w dwa tysiące siedemnastym roku. Marcelina Osińska znowu pierwsze miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w dwa tysiące siedemnastym roku. Julia Wiczkowska, pierwsze miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w dwa tysiące osiemnastym roku. Wiktor Jędrzejak, pierwsze miejsce w biegu na dwa tysiące metrów w dwa tysiące osiemnastym roku. Julia Wiczkowska, drugie miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży i Halowe Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych do lat siedemnastu. I znowu Paweł Pankratow, trzecie miejsce w biegu na tysiąc pięćset metrów, dwa tysiące jedenasty rok na Olimpiadzie Młodzieży. Paweł Pankratow, pierwsze miejsce w biegu na dwa tysiące metrów w dwa tysiące dwunastym roku. Natalia Ślęzak, trzecie miejsce, trzecie miejsce w trójskoku halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dwunasty rok. Paweł Pankratow, pierwsze miejsce w biegu na trzy tysiące metrów w dwa tysiące dwunastym roku. Marta Kwiecień, trzecie miejsce w skoku wzwyż w dwa tysiące piętnastym roku. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce, trzecie miejsce w skoku wzwyż halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące szesnasty rok. Aleksandra, Aleksandra Kwiecień, trzecie miejsce w skoku w dal w dwa tysiące szesnastym roku. Agata Piekarz, pierwsze miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów na halowych Mistrzostwach Polski w dwa tysiące siedemnastym roku. Aleksandra Kwiecień, pierwsze miejsce w trójskoku halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące siedemnasty rok. Weronika Stefaniuk, drugie miejsce w skoku wzwyż halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące siedemnastego roku. Agata Piekarz, pierwsze miejsce w chodzie na pięć tysięcy metrów w dwa tysiące siedemnastym roku. Aleksandra, Aleksandra Kwiecień, drugie miejsce w trójskoku dwa tysiące siedemnasty rok. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż na Olimpiadzie Młodzieży dwa tysiące siedemnasty rok. Agata Piekarz znowu pierwsze miejsce w na, w chodzie na trzy tysiące metrów dwa tysiące osiemnasty rok. Osińska Marcelina, drugie miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów na halowych Mistrzostwach Polski dwa tysiące osiemnasty rok. Znowu Agata Piekarz, pierwsze miejsce w chodzie na pięć tysięcy metrów dwa tysiące osiemnasty rok. Marcelina Osińska, drugie miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wiktor Jędrzejak, drugie miejsce w biegu na tysiąc metrów halowe Mistrzostwa Polski w dziewiętnastym roku. Wiktor Jędrzejak, trzecie miejsce w biegu na tysiąc pięćset metrów dwa tysiące dziewiętnasty rok. Marcelina Osińska, pierwsze miejsce w chodzie na pięć tysięcy metrów dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Proszę Państwa, wyniki są wspaniałe, dlatego lista jest duża. Mistrzostwa Polski juniorów i halowe Mistrzostwa Polski do lat dziewiętnastu. Paweł Pankratow, trzecie miejsce w dwa tysiące trzynastym roku. Aleksandra, Aleksandra Kwiecień, pierwsze miejsce w trójskoku halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące osiemnasty rok. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż w dwa tysiące osiemnastym roku. Aleksandra Kwiecień, pierwsze miejsce w trójskoku w dwa tysiące osiemnastym roku. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż dwa tysiące osiemnasty rok. Michalina Zębik, pierwsze miejsce w chodzie na dwadzieścia kilometrów w dwa tysiące osiemnasty rok. Agata Piekarz, pierwsze miejsce w chodzie na trzy tysiące metrów, halowy Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Aleksandra Kwiecień, trzecie miejsce w skoku w dal, halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż, halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Aleksandra Kwiecień, pierwsze miejsce w trójskoku, halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Weronika Stefaniuk, trzecie miejsce w skoku wzwyż dwa tysiące dziewiętnasty rok. Aleksandra Kwiecień, drugie miejsce w trójskoku dwa tysiące dziewiętnasty rok i Michalina Zębik, drugie miejsce w chodzie na dwadzieścia kilometrów dwa tysiące dziewiętnasty rok. Młodzieżowe Mistrzostwa Polski do lat dwudziestu dwóch. Paweł Pankratow, trzecie miejsce w biegu na tysiąc pięćset metrów w dwa tysiące piętnastym roku. Mistrzostwa Polski Seniorów Open. Aleksandra Kwiecień, trzecie miejsce w trójskoku halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Paweł Pankratow, trzecie miejsce w biegu na trzy tysiące metrów halowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę Państwa, wybitni zawodnicy w historii klubu. Przeczytałem przed chwilą osiągnięcia w roku, y, ostatniej dekadzie. Teraz trochę historii. Wybi-, wy-, wybitni zawodnicy w historii klubu. Najlepszym zawodnikiem, wychowankiem klubu był skoczek wzwyż Michał Bieniek. Swoje pierwsze kroki w lekkiej atletyce rozpoczynał w grupie naborowej Piotra Stefańskiego. W barwach Hermesa zdobył cztery medale Mistrzostw Polski. W dwa tysiące trzecim roku podczas Mistrzostw Polski Juniorów skoczył wzwyż dwa trzydzieści. Ten wynik jest do dzisiaj rekordem Polski juniorów. Swoje największe sukcesy odnosił jednak jako zawodnik A Z S A W F Wrocław, będąc wielokrotnym reprezentantem Polski w Mistrzostwach Europy oraz świata. W dwa tysiące ósmym roku uczestniczył w Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, jednak bez kwalifikacji do finału. Nieprzeciętne, olbrzymie sukcesy międzynarodowe odnosił także wychowanek naszego klubu, wychowanek Jana Podleśnego, Jarosław Janicki, który wielokrotnie stawał na podium, na podium w Mistrzostwach Polski, Europy i świata. Ten najlepszy polski supermaratończyk ustanowił w Kaliszu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku rekord Polski w biegu na sto kilometrów. Wynik sześć godzin dwadzieścia trzy minuty i trzydzieści cztery sekundy przetrwał jako rekord Polski do dziś.
Na chwilę przypomnienia zasługuje również Andrzej Antoniak, zawodnik Eugeniusza Kuduka, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w rzucie oszczepem pobił wynikiem sześćdziesiąt przecinek dziewięć metra rekord Polski w kategorii szesnastolatków. Z kolei wychowanek Andrzeja Urbańskiego, Waldemar Lisicki, jako zawodnik Floty Gdynia wywalczył w Mistrzostwach Polski jedenaście złotych i pięć srebrnych medali. Wielokrotnie na podium Mistrzostw Europy i Świata w skoku wzwyż i w trójskoku w rywalizacji weteranów, o czym często media teraz donoszą, stawał Krzysztof Ratajczyk. W ostatnich latach do grona wyróżniających się zawodników sekcji lekkiej atletyki, odnosząc sukcesy w rywalizacji krajowej w kategoriach młodzieżowych, dołączyli wcześniej wymienieni w tabelach, ale jeszcze raz o nich wspomnimy: Aleksandra Kwiecień, Weronika Stefaniuk, Paweł Pankratow, Agata Piekarz, Marcelina Osińska, Wiktor Jędrzejak, Michalina Zębik, Julia Wiczkowska, Paweł Gadomski, Marta Kwiecień, Natalia Ślęzak, Piotr Oleszczyszyn, Julia Błaś, Marika Wójs, Klaudia Szkudlar, Marta Kaciupa, Ilona Janas, Magda Chrzanowska i Natalia Nowak. Gimnastyka artystyczna. Sekcja działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Początkowo działalność sekcji ukierunkowana była przede wszystkim na zajęcia rekreacyjno-sportowe z uwzględnieniem walorów zdrowotnych i estetycznych, jakie wnosi ta dyscyplina. Z czasem dzięki pracy trenerek Oleny Turkiny i Małgorzaty Stefańskiej zaczęła przekształcać się w sekcję typowo sportową, a zawodniczki zaczęły skuteczną rywalizację z najlepszymi w kraju. Do najwybitniejszych naszych zawodniczek w historii istnienia sekcji należy zaliczyć Katarzynę Żołnowską, pięciokrotną medalistkę Mistrzostw Polski, Aleksandrę Kubiak, pięciokrotną medalistkę Mistrzostw Polski, Justynę Wójcikowską, także pięciokrotną medalistkę Polski oraz Wiktorię Żurowską. Pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku decyzję o wyjeździe do pracy za granicę podejmuje trenerka Olena Turkina i sekcja zaczyna przeżywać trudne chwile. Najlepsze zawodniczki przechodzą do innych klubów bądź podejmują decyzję o zakończeniu kariery. Zielone światło do sekcji ponownie zaświeciło z chwilą podjęcia pracy przez trenerkę Gabrielę Kaczmarek. To było w dwa tysiące dwunastym roku. Systematyczna praca z nowym pokoleniem gryfińskich gimnastyczek ponownie zaczęła przynosić zdobycze medalowe Mistrzostw Polski oraz miejsca na podium podczas ogólnopolskich zawodów gimnastyki artystycznej. Do najlepszych zawodniczek ostatnich lat należy zaliczyć Kamilę Kosudzińską, Karolinę Serafin, Alicję Smołuch, Igę Stróżyk, Martynę Antczak, Elizę Rybicką, Zuzannę Stępień, Julię Sajnok i Marysię Broszkowską.
Na pierwszy medal Mistrzostw Polski zawodniczek pod opieką pani Gabrysi Kaczmarek musieliśmy czekać do roku dwa tysiące szesnastego. Wtedy w Szczecinie podczas małej olimpiady, czyli Mistrzostw Polski Młodziczek, Martyna Antczak zdobywa brąz w układzie z obręczą. Rok później Martyna, startując w reprezentacji województwa zachodniopomorskiego Mistrzostwa Polskich Juniorów Młodszych w układach zbiorowych, zostaje mistrzynią Polski. W osiemnastym roku o krok od medalu na czwartym miejscu w układzie z obręczą kończy udział w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży Eliza Rybicka. Kilka miesięcy później podczas Mistrzostw Polski Młodziczek Julia, Julia Sajnuk zostaje mistrzynią Polski w układzie tanecznym, a Marysia Broszkowska wicemistrzynią Polski w układzie z obręczą. W obecnym roku największe sukcesy miały miejsce podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Wieliczce, gdzie Marysia Broszkowska zdobyła srebrny medal w wieloboju w klasie trzeciej. Marysia Broszkowska również w finale układu tanecznego zajęła piąte miejsce, a w obręczy szóste. Gosia Serafin w finale obręczy zajęła miejsce piąte, a Zuzanna Stępień w finale obręczy miejsce ósme. Martyna Antczak w finale ze wstążką zajęła miejsce piąte. W klasyfikacji klubowej nasz klub zajął wysokie piąte miejsce. Brawa dla naszych zawodników i trenerów. Biatlon letni. Sekcja została zarejestrowana w grudniu dwa tysiące trzeciego roku i przetrwała do dwa tysiące trzynastego roku. Czy aktualnie nie mamy jej w strukturze, ale przypomnę tylko, że sekcja pracowała w oparciu o lekkoatletów przy współpracy z Klubem Strzelectwa Sportowego Regalica, gdzie pod okiem świętej pamięci Kazimierza Chojnackiego zawodnicy szkolili się w zakresie posługiwania się bronią. Działalność sekcji miała na celu wprowadzenie atrakcyjnego elementu w monotonnej pracy lekkoatletów, a mimo to w okresie jej istnienia zanotowano szereg sukcesów. Do najlepszych zawodników należeli Milena Kochanowska, Ania Konecka, Paulina Kasprzak, Małgosia Bylińska, Kasia Nowak, Magda Szczepańska, Sławek Jakubik, którzy z sukcesem startowali w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży oraz Mistrzostwach Polski Juniorów w biatlonie letnim, zajmując miejsca w pierwszej dziesiątce mistrzostw. Klub Biegacza. Dziesięciolecie obchodzi w tym roku. Proszę Państwa, w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku podjęto decyzję o utworzeniu amatorskiej sekcji dla dorosłych pod nazwą Klub Biegacza. Wszystkich połączyła wiara we wspólną przygodę, nowe znajomości, dbałość o zdrowie poprzez bieganie. Sekcja działa do dzisiaj, a jej członkowie wykazują olbrzymią aktywność, biorąc udział w zawodach biegowych przez cały rok w różnych zakątkach kraju, a także na świecie. Klub Biegacza liczy obecnie ponad czterdzieści członków, a chętnych wciąż przybywa. Zawodników Klubu Biegacza było widać parę dni temu podczas drugiego gryfińskiego biegu niepodległości, gdzie wśród kobiet zwyciężyła nasza klubowiczka Beata Białek, a wśród mężczyzn na czwartym miejscu był Andrzej Pańko, a na szóstym Krzysztof Czosnowski. Sekcją opiekuje się, pełniąc rolę kierownika, pan Grzegorz Zębik, za co mu serdecznie dziękujemy.
Klub biegacza jest ważną wizytówką naszego klubu, a także naszego miasta Gryfina. Jego biegacze sławią nasz klub i miasto w licznych biegach, tak licznie organizowanych i popularnych w kraju i za granicą. Proszę Państwa, nasza działalność, osiągnięcia i najlepsze wyniki zostały zauważone i docenione przez innych. Z satysfakcją należy odnotować, że decyzją marszałka województwa zachodniopomorskiego pana Olgierda Geblewicza w dwa tysiące dziewiętnastym roku M K S Hermes został uhonorowany srebrną odznaką honorową Gryfa Zachodniopomorskiego. W dwa tysiące osiemnastym roku Aleksandra Kwiecień, nasza zawodniczka, już wcześniej mówiliśmy, lekkiej atletyki, wyróżniona została nagrodą starosty powiatu gryfińskiego, nagrodą Bociana w kategorii sport. W dwa tysiące szesnastym roku nasza sekcja gimnastyki artystycznej M K S Hermes wyróżniona została nagrodą starosty powiatu, również nagrodą Bociana w kategorii sport. W dwunastym roku Jacek Stefański laureatem został Wodnika dwa tysiące dwunastego roku w kategorii animator sportu. Była to decyzja burmistrza Gryfina. W dwa tysiące jedenastym roku Katarzyna Żołnowska, nasza gimnastyczka, laureatką została Wodnika dwa tysiące jedenastego roku. To jest taka nagroda fundowana przez również burmistrza. I w dwa tysiące dziesiątym roku trener Jan Podleśny został również laureatem również Wodnika. Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczynamy kolejną, siódmą dekadę działalności klubu. Dołóżmy starań, żeby kolejne lata i jubileusze klubu nie były gorsze. Ciężko będzie przy takich wynikach. Liczymy, mamy nadzieję, że baza lekkoatletyczna w naszym mieście będzie stale się poprawiać, a w szczególności stadion na Dolnym Tarasie doczeka się modernizacji. Zdajemy sobie sprawę z szeregu występujących problemów, jednak wierzymy, że mając w naszym mieście tak sprzyjającą atmosferę władz, doczekamy się modernizacji miejskiego stadionu w Gryfinie. Szkoda przecież zmarnować dotychczasowych osiągnięć sportowych naszej młodzieży i naszego klubu. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłego popołudnia.